Dzień dobry, ja jestem Żółw, a oto kolejny odcinek zagrajmy w The Lost Vikings, czyli Zaginieni Wikingowie. Wpisujemy hasło W R L R. I to nie będzie Warlord, tylko Whirlwind, czyli wiatrak. I teraz tak, ten poziom jest bardzo denerwujący, ja już go trochę sobie obadałem. Co trzeba tutaj zrobić? Najpierw trzeba wejść tutaj i zebrać znajdźki tajne. Zastanawiam się, czy one w ogóle są do czegoś potrzebne, ale zakładam, że tak. Zwłaszcza, że później raczej nie będziemy się tu cofać, więc weźmiemy je sobie na sam początek. Chociaż na sam początek nie są potrzebne. Tak teraz do mnie to dotarło, bo później jednak można tutaj wrócić. Niemniej jednak pokażę je tutaj. Możliwe, że później sobie do nich wrócimy. I teraz tak, lecimy w lewo. I tutaj mamy kilka takich wiatraków, które raz nam przeszkadzają, a raz nam pomagają. I niestety trzeba z nich umiejętnie korzystać. To nie zawsze wychodzi. Teraz tak, musimy zejść na dół. Użyć tego wiatraka. Wziąć, wziąć tą bombkę. Tutaj jest jeszcze jedna bombka po prawej od tej drabinki w dół, w tajnym miejscu, ale bardzo nie chcę jej teraz brać. Musimy wskoczyć tu na górę. Możemy sobie wzią- wziąć ten owocek później, ale na razie używamy bombki. Yy, zabieramy owocek tak na wszelki wielki. I teraz możemy korzystać z tego wiatraku. A potem musimy się cofnąć tu. Teraz Olafem lecimy do góry. I teraz musimy w formie balonika przelecieć tu w lewo, bo ten wiatrak jakoś tak kretyńsko działa, że nas tutaj odwirowywuje, a tutaj już nie i lecimy do góry. I teraz tak, do samej góry wlatujemy, zabieramy kluczyk. Kluczyk będzie nam później potrzebny, bo tam na samym początku trzeba go użyć. Po prawej. Możemy zabrać to mięsko, nie musimy. Ale weźmy je sobie tak dla pewności. I zlatujemy na dół. I teraz tak. To trzeba koniecznie wyłączyć. A tutaj trzeba zrobić taki myk. Trzeba bardzo szybko użyć tych dwóch przycisków i polecieć w prawo tak, żeby nie zahaczyć o te kolce. I to można zrobić po prostu na... To trzeba zrobić na styk, bo inaczej się nie da. I mi to już nie wyszło tak z dziesięć razy, dlatego nagrywam to kompletnie od nowa i nie widzieliście tych wszystkich porażek. Niemniej jednak mam nadzieję, że się uda. To co, lecimy. Udało się. I teraz tak. Możemy tym gościem wrócić sobie tędy. W sensie Erykiem. I jesteśmy teraz na początku. Olafem możemy się cofnąć.
Korzystać z balonika. Wyłączyć to. I wrócić. Wracamy tu do góry. Mam nadzieję, że to starczy. I tutaj jeszcze nie byłem. Nie mam pojęcia, co tu jest. Dlatego wlecimy sobie wszystkimi trzema panami po kolei. I zobaczymy, co tutaj mamy do zrobienia. Myślę, że pierwszym... Na pierwszy ogień pójdzie Olaf, który sprawdzi, czy tu po lewej do góry coś można zrobić. Włączymy sobie tarczę, żeby jak coś swobodnie opadać. I już widzę, że tutaj jest zło, bo to trzeba wcisnąć i nie zlecieć dalej. Dobra. Mm, ten pan może oddać dwa owocki przynajmniej Balogowi, powiedzmy. Pompkę zostawimy, gdyby był jakiś wredny przeciwnik. No właśnie, jest wredny przeciwnik i to trzeba coś z tym zrobić. Co tu można zrobić? Można strzelić w niego. Ale to nic nie da. No dobra, użyjmy tej bomb- użyjmy tej bombki na nim. Dobra, bombka użyta. Owocek wzięty i można przejść dalej. Pytanie, czy trzeba? No na razie się cofnijmy, tak na wszelki wielki. I teraz korzystajmy z tych dwóch owocków, które zebraliśmy i przejdźmy dalej. A, nie możemy, muszę tutaj idealnie wskoczyć. W sensie muszę to strzelić o tak. I dopiero możemy iść dalej. Co tu mamy? Tutaj mamy bardzo złe miejsce, które już mi się nie podoba. Dlatego weźmiemy Olafa i lecimy w prawo. Dokładnie. Tutaj był potrzebny tylko Olaf, żeby wziąć ten kluczyk, a balogiem możemy się cofnąć. No, to będzie krótki odcinek, bo skoro udało mi się już przejść ten kretyński moment, w którym, w którym to dokładnie yy, udało mi się... O nie, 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 nie. Wchodzimy tu na dół i to trzeba jakoś wymyśleć. Tu trzeba balogiem chyba iść w prawo w momencie, kiedy po lewej stoi Olaf i blokuje. Dobra, bierzemy Eryka. Kurwa mać. Bierzemy Eryka i damy chyba Olafowi te dwie rzeczy. Tarczę i jedzonko. I Olaf będzie to blokował. Chyba Olaf. Czy to jest dobry pomysł? Nie wiem. Okaże się. Teraz tak, Olaf. Weź to i to.
Balog. Wlatujesz na górę i zabijasz. Raz, dwa, dwa. Fuck, nie wyszło. No dobra, zobaczmy, co jest tam dalej. Co jest tam dalej? Koniec poziomu? Chyba tak. No, koniec poziomu. Albo jeszcze jakiś fragment. No dobra, wrócimy się do tego momentu, ale już teraz leci znacznie lepiej. Także do zobaczenia za sekundę. Kurwa. No dobra. Tutaj możemy wrócić i teraz tak. Muszę przyblokować tą bilę po lewej i użyć tego cholerstwa, gdy wyskoczy przeciwnik. Dokładnie w ten sposób. Oszczędziłem sobie to w porównaniu z poprzednimi podejściami. Po prostu mm, w ten sposób, że jakby to powiedzieć, yy, tego fantoma rozwaliłem w inny sposób. No dobra, to podejdźmy nimi tak na spokojnie. I tu weźmiemy Olafa, żeby nie było jaj. I teraz tak, to na pewno trzeba tego użyć. Kurwa, jak blisko. No dobra, <laughs> jeszcze raz, jak już uda mi się tutaj dojść. Kurwa! Ja pierdolę. Ja pierdolę. No dobra, wracamy do tego momentu i teraz tak. Wcisnąć przycisk, przelecieć dalej, nie puścić wcześniej. Udało się. Teraz co tu może być dalej? Wyjście. Jezus Maria, tu jest wyjście. Jak ja to spierdolę, to się zabiję. Okej. Bęk. Bęk. I wyjście, jest! Kurde, w końcu dziesięć minut próbowania przynajmniej. To pewnie dwie trzecie całego materiału.
Well, czyli moje ulubione, no cóż. We're making progress. Czynimy postępy. Rzygam już kolcami. Chcę potworów. Chcę potworów. Chcę potworów. Przestań jęczeć. And I thought those walls were giving me a headache. A myślałem, że to te ściany sprawia- przyprawiają, przysparzają mi bólu głowy. No faktycznie są takie ciapate, cholerne krateczki. Okej, hasło T R P D, nie wiem, tripod? Takie coś, na czym się stawia ten kamerę albo aparat. Nieważne. I ja byłem Żółw, a to byli Zaginieni Wikingowie, czyli The Lost Vikings. Zapraszam do następnego odcinka. Siemano!